Budujemy domy już ponad dwadzieścia pięć lat. Obecnie mamy już zbudowanych ponad siedemset domów. Cały proces wygląda w ten sposób, że wystarczy, że Państwo posiadacie działkę, przy której wyborze możemy również pomóc. Resztą spraw możemy zająć się my. Możemy wybrać projekt, pomóc w wyborze projektu lub też zaprojektować indywidualnie projekt, dopasować do działki, do Państwa wymogów. W chwili, kiedy jest wybrany projekt, możemy dokonać wyceny tego projektu. Jeżeli ta wycena jest odpowiednia, to spotykamy się z Państwem na działce, u Państwa na, na działce, żeby zobaczyć lokalne uwarunkowania, dojazd do działki, jak wygląda działka, ewentualnie warunki gruntowe na działce. Jak wszystko to jest odpowiednie, wszystko się zgadza, wszystko jest w porządku, wtedy podpisujemy umowę. Na drugi, trzeci dzień po podpisaniu umowy kontaktuje się od nas osoba, która ma wieloletnie doświadczenie, jeżeli chodzi o pozwolenia na budowę, i ta osoba w ciągu dwóch miesięcy organizuje pozwolenie na budowę. W ciągu tygodnia, maksymalnie dwóch tygodni od prawomocnej decyzji pozwolenia na budowę rozpoczynamy budowę. Stan surowy trwa trzy miesiące, prace deweloperskie dwa miesiące, prace pod klucz dwa miesiące. Do tego możemy wykonać jeszcze zagospodarowanie terenu w ciągu jednego miesiąca, to znaczy ogrodzenie, ogród, kostka, podjazdy, schody zewnętrzne, tarasy. Całość procesu zajmuje siedem osiem miesięcy. Od kilku lat budujemy na terenie całego kraju, w całej Polsce. Mamy wiele inwestycji w budow-, budowę domu jednorodzinnego w okolicach Szczecina, ale mamy również w okolicach Zielonej Góry, Jeleniej Góry, Wrocławia, Katowic, Krakowa, Augustowa, Suwałk, Olsztyna. Mamy inwestycje również w okolicach Gdańska, Bydgoszczy i bardzo dużo inwestycji w rejonie Warszawy. Nie byłoby to możliwe, gdybyśmy nie mieli wyspecjalizowanej kadry. Czy to będą murarze, cieśle, dekarze, elektrycy, hydraulicy, tynkarze, glazurnicy, malarze. Są to osoby, które wielokrotnie pracują u nas po kilkanaście lat. Dzięki temu, że wiemy, kto zbudował dom, z jakich materiałów, a tutaj dodam, że tylko i wyłącznie z materiałów gatunku pierwszego atestowanych, certyfikowanych, jesteśmy w stanie udzielić dziesięcioletnią gwarancję. Po wykonaniu całego zakresu odbieramy budynek do użytkowania i to jest już komplet cał-, całej inwestycji budowy domu od A do Z.